Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani na moim kanale, a zwłaszcza bardzo serdecznie witam baranki. Kochani, przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem Ja i On. Co nas łączy? Zobaczymy sobie, co Was łączy w związku. Jakie się tutaj będą chciały przedstawić energie. Kochani, nie będzie to oczywiście rozkład dla każdego, więc bierzcie ze sobą tylko to, co z Wami rezonuje, resztę odrzucajcie. Bo oczywiście z nie każdym może to rezonować. Bierzcie, co potrzebujecie. Zobaczymy sobie, jakie energie będą chciały się przedstawić. Ym, dobrze. Jeżeli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Ok, zaczynamy. Lecimy, odłożymy sobie talię dopowiadającą. Dobra. Na końcu zrobimy sobie wyrocznię. Dobra, zobaczymy sobie, co u Was. Co u Was, baranki moje kochane? Co Wy czujecie? Co Wy czujecie w tym związku? No Wy czujecie się spełnione, spełnieni. <clears throat> Kierujecie się, kochani, bardzo, bardzo mocno y, intuicją. Y, stawiacie na siebie, lubicie ze sobą spędzać czas, lubicie y, być we własnym towarzystwie. Jak podchodzicie do relacji? Mam wrażenie, że jesteście, yy, że jesteście spełnieni, że yy, związek, w którym jesteście, yy, no daje Wam szczęście. Na pewno są uczucia, yy, na pewno jest, yy, na pewno jest stabilizacja. Wy jesteście osobami bardzo, bardzo takimi kreatywnymi, też dużo, mam wrażenie, dużo wnosicie do tej relacji. Intuicja Wam pięknie podpowiada. No, mam wrażenie, że Wy czujecie się spełnieni. Zobaczymy sobie, jak dalej będzie się rozkładał, jak będą dalej przedstawiały się energie, ale na tą chwilę ja widzę, kochani, u Was spełnienie. Ja widzę u Was spełnienie. Empatia, yy, wrażliwość, yy, uczucia. No pięknie. Na razie pięknie się to przedstawia. Zobaczymy sobie drugą stronę. Zobaczymy sobie drugą stronę. Jak to się przedstawia. Jak, co u waszego partnera? Co on czuje? No on czuje jakąś... <laughs> On czuje tutaj, kochani, jakąś stratę. Yy, on jest osobą, która bardzo dobrze wie, czego chce. Bardzo też skupia uwagę na sobie, ale czuje jakąś stratę, jakąś porażkę.
Często wraca do przeszłości. Nie wiem, co się wydarzyło w przeszłości u waszego partnera, partnerki, ale często tutaj widzę, yy, ta druga wasza strona wraca do przeszłości. I teraz nie wiem, czy to jest przeszłość związana z wami, czy to jest przeszłość, jego przeszłość. Wiecie, o co chodzi. Jest jakiś powrót do przeszłości. Może kiedyś w przeszłości został zraniony. Może kiedyś w przeszłości odniósł jakąś porażkę. Hmm? I teraz troszeczkę się obawia tego, żeby tutaj też tak nie było, bo wy, wy kochani, jesteście spełnieni. Wy czujecie się dobrze. Ale tutaj coś u waszego partnera widzę. Wasz partner czuje jakąś stratę, jakąś porażkę. Często wraca do przeszłości. Może po prostu w tej przeszłości ktoś go um, coś stracił. Ale tutaj widzę, ja sobie, kochani, te karty dołożę, a później zobaczymy sobie, zobaczymy sobie rezultat, yy, co można by było tutaj <clears throat> jeszcze powiedzieć. Ale o co chodzi z tą stratą u waszego partnera? Dlaczego on czuje stratę? O, to się odnosi relacji. To się odnosi, kochani, do relacji. To się odnosi do relacji. To jest, to są sprawy związkowe. Hmm. Hmm, ciekawa sprawa, moi drodzy, tutaj się... Jakaś zmiana, widzę jakąś zmianę. Może on bardzo mocno pracuje, kochani, nad sobą. Może być też tak, że on bardzo mocno pracuje nad sobą mm, po ciężkim dla niego czasie kiedyś. Ale zdarza mu się wracać do tej przeszłości i rozgrzebywać te, te y, ciężkie dla niego chwile. Y, on nas, nad sobą pracuje. On będzie chciał, y, on będzie, kochani, chciał y, coś zmienić. Mam wrażenie, że w sobie. <clears throat> O co chodzi z tą przeszłością? <clears throat> On czuje jakieś zniecierpliwienie, jakieś, um, jakiś zastój, jakieś znudzenie. Może, kochani, potrzeba tutaj, y, zobaczymy sobie, jak dalej to będzie wyglądało, ale mm, partner wasz, wasza druga strona odczuwa pewnego rodzaju stratę, pewnego rodzaju mm, znudzenie, pewnego rodzaju zniecierpliwienie. Czy może być tak, że nie mówi wam o pewnych rzeczach, yy, nie mówi wam o pewnych, pewnych rzeczach, a sam boryka się z jakimiś problemami?
On dokańcza jakiś cykl życia. Yy, może być tak, że zamyka tą przeszłość, chociaż dalej do niej wraca. Ale może być, kochani, tak, że bardzo go męczy ta jego przeszłość. I on będzie chciał to zamknąć. Hmm? Bo to jest osoba, która wie, czego chce. Ktoś toksyczny pojawił się w tej przeszłości. U waszej drugiej strony. No, ktoś toksyczny, który spowodował to, że mm, stracił też część siebie, mam wrażenie. Przez tego toksyczny, przez tą toksyczną osobę. Hmm? Był uzależniony bardzo, był y, omotany wręcz tą osobą. I teraz on chce się uwolnić z tego. Dobra, co tam u was? No wy, kochani, czujecie się super. Jakiś nowy początek się przed wami otwiera. Yy, może po prostu początek tej waszej wspólnej drogi, tak? Na nowo, kochani. Może jest tchnięcie świeżego powietrza w waszą relację. Coś nowego się tutaj przed wami otwiera. Jakiś nowy cykl waszego życia, jakaś nowa droga. Hmm? Jakiś wybór też, jest do, jest do podjęcia jakiś wybór, yy, który może być związany z tą nową drogą, kochani. Może jest tak, że partner, on yy, zamyka przeszłość, odkreśla ją grubą krechą i wy zaczynacie na nowo. Może były jakieś perypetie między wami. Yy, może były po prostu między wami sytuacje yy, dosyć takie trudne. I teraz wy postanawiacie, <clears throat> wy, kochani, postanawiacie yy, zacząć od nowa, dać sobie szansę. Hmm? Wy jesteście spełnieni, moi drodzy. Wy jesteście spełnieni. Coś nowego zaczyna się odnośnie waszej relacji. Może zupełnie nowa relacja. Może partner po prostu, partner, partnerka nie potrafi pogodzić się ze swoją przeszłością. I wy postanawiacie, wy postanawiacie zacząć coś nowego. Tak też, kochani, może być. Nie widzę jako tego odejścia. Jest bardzo duża możliwość, że wy będziecie rozmawiać na temat waszej relacji. Co dalej? Hmm?
Jest taka ewentualność. Dobra. Ja sobie te karty tak posuwam i zobaczymy sobie, zobaczymy sobie, co Was tak naprawdę łączy. Wiemy, jak Wy odczuwacie pewne rzeczy, wiemy, jak odczuwa partner. Teraz zobaczymy sobie, co Was tak naprawdę łączy razem. Co tu mi od, z tymi kartami odwróconymi? <clears throat> Hmm. No kochani, już Wam mówię, tylko sobie poprzesuwam to trochę, bo chciałabym tutaj Wam jak najwięcej pokazać, ale, hmm, ale wiecie, jak to jest, nie? Dobra. No coś, kochani, ja mam wrażenie, coś, że coś się tutaj wydarzyło między Wami i takiego dosyć, dosyć mocnego, ponieważ Wy bardzo mocno chronicie siebie, odgradzacie się, trzymacie się bardzo w sobie. Potrzeba jest zmiany. To jest ewidentnie bezdyskusyjnie. Tu, kochani, jest potrzeba zmiany. Jak i jednej strony, tak i drugiej strony. Tu potrzeba wspólnego mianownika. Na tą chwilę nie widzę tego wspólnego mianownika. Jest podjęcie decyzji. Wy nie wiecie, jaką decyzję podjąć. Nie wiecie, kochani, jaką decyzję podjąć odnośnie tej relacji. Jesteście w takim stanie, e, tak jakbyście stali po środku, na jakimś rozdrożu. No, jesteście tak jakby na rozdrożu i nie wiecie, jaką, e, jakiego wyboru dokonać. Jest potrzeba zmiany. Jest potrzeba zmiany po to, żeby ta relacja odrodziła się na nowo. Jest potrzeba poprzestawiania pewnych rzeczy, innej organizacji, innego podejścia, jak i was, tak i waszego partnera, drugiej strony. Bardzo mocno chronicie siebie. Nie dopuszczacie, nie dopuszczacie drugiej strony do siebie. Stworzyłyście sobie, stworzyliście sobie mur obronny. Potrzeba jest zmiany. Zmiany w, zmiany w was, zmiany w waszym partnerze. Hmm? Tu potrzeba jest narodzenia się na nowo tej relacji lub, kochani, podjęcia innej decyzji. No, ja sobie dołożę kartę. O co, do, o co chodzi z tym wyborem? Proszę cię, nie brój mi tutaj, kot mi tutaj broi, wybaczcie. O co tu chodzi z tym wyborem? Jakiego wyboru to dotyczy? Informacje, wiadomości. Może czegoś się, kochani, dowiedzieliście. No, może czegoś się dowiedzieliście i, i teraz trzeba podjąć decyzję. Hmm?
Trzeba, kochani, tak. Czegoś się, kochani, dowiedzieliście, ale stan ciężkości, mm, stan ciężkości odchodzi. Stan ym, stanów depresyjnych, lękowych, czyli mam wrażenie, że wasz partner układa się na nowo sam ze sobą, tak? On sam ze sobą się układa na nowo i wy postanawiacie zakończyć ten trudny dla was czas, tak? Ponieważ wy czuliście się spełnieni, wy kochacie, wy jesteście, tu jest uczucie na pewno z waszej strony. Ze strony waszego partnera jest jakieś pogubienie, jakaś, jakieś poczucie straty, jakieś poczucie um, porażki, powroty do przeszłości. Kochani, czego dotyczy sytuacja, wy będziecie wiedzieć najlepiej. Ale tutaj też ja mam wrażenie, że wasz partner ym, spotkał w, w swoim życiu kogoś toksycznego i to go bardzo poturbowało, ale on nie potrafi, on jeszcze na tą chwilę nie potrafi się z tym, z tego otrząsnąć. No, ja mam takie wrażenie. Dlatego, dlatego jest potrzeba ym, przeorganizowania waszego związku. Jest potrzeba rozmowy, bo wy, kochani, bardzo chronicie siebie. Bardzo chronicie siebie i też nie dopuszczacie pewnych rzeczy do siebie. Może po prostu nie chcecie widzieć tego, że on wewnętrznie jakoś sobie nie daje rady. No, bo tak też, kochani, może być. Czekacie, aż on się w końcu poukłada sam ze sobą. Bo stan ciężkości tutaj odchodzi. No, o co tu chodzi z tym odrodzeniem? Czekacie, kochani, na zmianę. Czekacie na rezultaty, jakie będą wynikały z dalszej waszej wspólnej drogi. Obserwujecie to. Czekacie na wyniki, wyniki pracy nad sobą waszego partnera. Takie mam wrażenie. Będzie, będzie rozmowa, kochani, wy musicie porozmawiać. No, musicie, kochani, porozmawiać. Może wpadniecie wspólnie na jakiś pomysł, jak rozwiązać tą sytuację. Hmm? Jest jakiś plan odnośnie was. No, jest wezwanie do decyzji, kochani. Wy, tu jest potrzeba dokonania jakiegoś, poczyny, poczynienia jakiegoś kroku. Jeżeli tego kroku, kochani, nie poczynicie, to tutaj się nic nie zmieni. No, tu jest, tu jest decyzja do, do podjęcia. Tu jest decyzja do podjęcia odnośnie wyboru. Teraz wybór należy do was. Co wy dalej z tym zrobicie? No, wybór, kochani, należy do was.
Mam nadzieję, że komuś, no jest jakaś, no coś też jest ukryte, kochani. Coś jest ukryte, jakieś lęki, jakiś stan niepokoju. Mm, jakaś prawda jest ukryta. Mam wrażenie, że wasz partner coś przed wami ukrywa. On nie chce się z tym, z tym obnosić, ale jeżeli on tego nie zrobi, no to tutaj mm, ta wspólna wasza droga nie będzie wyglądała dobrze. No, coś tutaj jest na rzeczy, kochani. Coś jest na rzeczy. Hmm? Potrzeba szczerej rozmowy. Potrzeba po prostu otworzenia się przed sobą. Dobrze, zobaczymy sobie wyrocznię. Wyobraź sobie. Wyobraź sobie, co byś chciał. Wyobraź sobie, jak byś chciał, żeby wyglądało wasze wspólne życie. No, zaraz wam przeczytam. Zaraz wam przeczytam, kochani. Może to wam troszeczkę rozjaśni. W sprawach sercowych łatwo jest o kimś snuć marzenia. To sposób nawiązania kontaktu z tą osobą. Chociaż to romantyczne, to jeśli chcesz, aby ten związek był prawdziwy, musisz w niego wejść, a nie tylko o nim marzyć. Teraz nadszedł czas, aby przejść ze świata marzeń do rzeczywistości. Wyjść poza iluzję. Relacje dotyczą zrozumienia, więc wyjdź na parkiet, gdzie wyobraźnia współgra z rzeczywistością. Przesłanie tej karty jest także, że osoba z cechami, która sobie, którą sobie wymarzyłeś, pojawi się w twoim życiu. Zmieni cię na lepsze. Wyobraź to sobie. Wyobraźcie to sobie, że wasza relacja idzie w dobrym kierunku, ale żeby to się, kochani, ziściło, wy musicie porozmawiać. Wy musicie dotrzeć do siebie, bo ze strony partnera ja tutaj widzę jakieś dziwne stany, ciężkie stany, niepogodzenie się z czymś. Mhm. Czego dotyczy sytuacja, wy będziecie wiedzieć najlepiej, bo wy chcecie nowego początku, wy chcecie szczęścia. Wy jesteście osobami bardzo empatycznymi, osobami, które same ze sobą lubią spędzać czas, ale też yy, bardzo wrażliwymi i kochającymi. To szczęście, wy pragniecie tego szczęścia, pragniecie, żeby było super, żeby było dobrze, a ze strony partnera są jakieś wiksy.
Tutaj o coś chodzi. Ale żeby się, kochani, tego dowiedzieć, wy musicie porozmawiać. I ta rozmowa musi odbyć się szczerze. Bo tu są jakieś toksyczne osoby, wchodzą w grę. Hmm. Może on coś przeskrobał i z tego tytułu czuje stratę, że was powoli traci. Tak też, kochani, może być. Mam nadzieję, że komuś to pomogło. Życzę wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.